Na początku chciałabym tylko krótko skomentować to, co się działo pod ostatnim filmem i zaraz przechodzimy do dzisiejszego tematu. Chciałabym zwrócić uwagę na coś, co było dla mnie ważne, kiedy zakładałam ten kanał, czyli dyskusję. Wiem, że ogólnie komentarze na YouTubie to często jest gówno, <laughs> ale spodziewałam się trochę wyższego poziomu rozmowy, a nie krytyki personalnej skierowanej wobec mnie bądź innych komentujących. Oczywiście nie zabraniam nikomu się ze mną nie zgadzać, ale niektóre komentarze, które się tam znalazły, są moim zdaniem poniżej jakiejkolwiek krytyki. Uważam, że każdemu należy się szacunek, niezależnie od poglądów, jakie ma, i aż mnie dziwi, że muszę tu mówić coś aż tak oczywistego. A teraz przejdźmy do tematu. Intro? O, udało się! Cześć, jestem Alicja i dzisiaj chciałabym poruszyć temat stereotypów i ról, jakie są przypisane do płci. Niezależnie od tego, jaką płeć mieliśmy przypisaną przy urodzeniu, musieliśmy w mniejszym lub większym stopniu podporządkowywać się pewnym rolom narzuconym nam przez rodzinę, ale i przez społeczeństwo. Stereotypy i założenia, o których będę mówić, dotyczą jedynie Polski. Chciałabym to podkreślić i nie znaczy to, że w innych krajach to zjawisko w ogóle nie występuje. Chodzi mi o to bardziej, że często są to różne kręgi kulturowe i objawia się to u nich w inny sposób. A czym jest stereotyp? Według Wikipedii jest to nadmierne uogólnienie, generalizacja, schemat poznawczy. Stereotypy określamy jako pozytywne, neutralne i negatywne, ale jednak najczęściej spotyka się te negatywne. Ale zacznijmy od tego, jak dziecko spotyka się z tymi stereotypami i rolami, którymi musi sprostać. W dużej mierze zależy to od wychowania, ale trzeba zwrócić uwagę na fakt, że to nie tylko rodzice wychowują. Również nauczyciele, rówieśnicy, w zasadzie wszyscy ludzie, którzy otaczają dziecko. Wszyscy jesteśmy w mniejszym lub większym stopniu odpowiedzialni za to, na jakich ludzi wyrośnie nasze przyszłe pokolenie i uważam, że powinniśmy poważnie potraktować tą odpowiedzialność. Nie narzucać oczywiście dzieciom swoich poglądów, ale wskazywać im czasem inne sposoby myślenia. Gdy byłam nauczycielką, miałam kontakt z dziećmi w wieku od 5 do 9 roku życia, czyli wszystkie były mniej więcej w tym czasie, gdzie traktowały dorosłych w jakimś sensie jak autorytety. Oczywiście te starsze już trochę mniej, bo to już się zaczynał ten wiek, że lubiły dyskutować i podważać to, co mówią dorośli. Z siedmiolatkami na początku roku poznawaliśmy kolory, więc graliśmy w memory, gdzie szukaliśmy par tych samych barw i je nazywaliśmy. W pewnym momencie jeden z chłopców, który miał wcześniej duży problem z znalezieniem jakiejkolwiek pary, odkrył dwie takie same karty. Różowe. No i się zaczęło. Inni chłopcy zaczęli się z niego śmiać i mimo tego, że na początku on przez chwilę był z siebie bardzo dumny, że w końcu udało mu się znaleźć jakąś parę, to szybko zgasili jego entuzjazm, żartując, że jest dziewczynką, no bo przecież znalazł różowe. Ja wiem, że dla dorosłych ludzi to wcale nie brzmi jak jakiś okropny żart, ale dziecko odbiera świat w inny sposób niż dorośli. Dopiero uczy się, jak w nim funkcjonować i jakie zasady w nim panują. W sytuacji, gdy prowadzi się lekcję, trzeba często reagować instynktownie. Nie ma czasu na napisanie sobie scenariusza wypowiedzi. Powiedziałam więc automatycznie to, co uważam za stosowne, że Nie uważam, żeby różowy był kolorem tylko i wyłącznie dla dziewczynek, że mój chłopak się ubiera czasem na różowo i nie uważam, żeby to było coś złego. No i chłopcy się zamknęli, a ten, co trafił tą parę, znowu był zadowolony. I niezależnie od tego, jakie mamy poglądy, narzucając je dzieciom, nie osiągniemy zamierzonego rezultatu. Ale gdy wyrazimy swoją opinię na jakiś temat, nie mówiąc dzieciom, że powinny tak myśleć, to tak podświadomie skłonimy je do przemyślenia swoich dotychczasowych poglądów. To, co robimy jako dorośli, jakie zachowania pokazujemy dzieciom, w naprawdę dużym stopniu wpływa na ich późniejszy rozwój i dorosłe życie i nie powinniśmy lekceważyć tej roli. Pomyślmy też, ile rzeczy sami wynieśliśmy z domu, ze szkoły, z jakiejś znajomości z dzieciństwa i potem w dorosłości często nawet nieświadomie je powielamy. Oczywiście też nie chcę, żeby to zabrzmiało, jakbyśmy w dzieciństwie słuchali się absolutnie wszystkich wzorców. Często zdarza się, że absolutnie świadomie się im sprzeciwiamy, zwłaszcza w okresie nastoletnim, ale potem już jako dorośli nie wiemy, które z zachowań dziecko odrzuci, a które powieli, więc powinno się w jakimś sensie cały czas uważać na to, co ma się do powiedzenia. Ale dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, nie znaczy też, że powinniśmy udawać kogoś, kim nie jesteśmy. Dziecko często bardzo łatwo potrafi zauważyć, czy coś, co mówimy, jest szczere, czy jest po prostu kłamstwem. Dzieci mają w tej kwestii dużą intuicję. Gdy zdarzało się, że przyszłam do pracy w gorszym nastroju, to niezależnie od tego, jak starałam się to ukryć, moi uczniowie i tak to wyłapywali i jestem w szoku, że im się to udawało, bo wydawało mi się, że moje zachowanie było normalne, takie samo jak zwykle. Druga ważna kwestia, o której chciałabym wspomnieć, to fakt, że wszyscy jesteśmy tylko ludźmi. Niemożliwe jest przekazywanie dziecku tylko i wyłącznie pozytywnych wzorców, bo sami nie jesteśmy zawsze tylko i wyłącznie pozytywni. Każdemu z nas zdarza się gorszy dzień, możemy być smutni, zdenerwowani czy po prostu zmęczeni i przez skupienie się na swoim samopoczuciu nie zwrócimy aż tak uwagi na to, co z tego wyniesie dziecko. I też nie ma za co się obwiniać. Każdy ma swoje gorsze chwile, więc wszystko na spokojnie, starajmy się, ale ze świadomością, że nigdy nie będziemy idealni. Pozwólmy sobie na taką nieidealność i ludzkość w tym wszystkim. A w jakich stereotypach my dorastaliśmy? Dziewczynki, gdy są małe, często słyszą, że mają być grzeczne i spokojne i nie mogą sobie pozwolić na wyrażenie własnego zdania. W tym miejscu chciałabym bardzo pozdrowić Szarosen, która jest autorką tej cudownej ilustracji, a link do jej innych prac zostawiam w opisie i bardzo, bardzo polecam, bo wyraża w tych czterech obrazkach to, o czym ja opowiadam przez ponad 10 minut. I jak dziewczynki, które słyszą komentarze takie jak na tym obrazku, utwierdzające je w przekonaniu, że ich zdanie się nie liczy, mają wyrosnąć na pewne siebie asertywne osoby. Myślą, że ich zdanie nie ma żadnego znaczenia, bo jak ma mieć, skoro nikt się z nimi nie liczy? A potem zdarzają się sytuacje, że no jak to nie odmówiła, nie umie powiedzieć nie? No pewnie i umie, ale nie wie nawet, że może to zrobić. No przecież dziewczynce nie wypada. Dziewczynka powinna być uśmiechnięta, ładna, nie zwracać na siebie uwagi, być delikatna i subtelna. Wspominałam wcześniej o odrzucaniu wzorców, które widziało się w dzieciństwie i dużo kobiet w dorosłym życiu stara się świadomie odrzucić te stereotypy i działać według własnych zasad. Ale to też nie zawsze jest takie proste, bo gdy przez całe życie słyszy się takie wzorce, to potem ciężko nawet samej sobie przed sobą przyznać, że w ogóle można inaczej. W niektórych przypadkach wymaga to naprawdę bardzo dużo przemyślenia i przekonywania samej siebie, że Faktycznie można być silną, można mówić nie, nie trzeba być delikatną i można mieć własne zdanie i nawet je wyrażać. Ale przecież z każdej strony jesteśmy bombardowane tymi stereotypami. Widzimy w telewizji programy typu Projekt Lady, gdzie pilnuje się absolutnie wszystkiego i to nie jest tylko i wyłącznie kwestia tej etykiety, bo gdyby tak było, to nie zwracałyby tam aż tak uwagi na wygląd tych dziewczyn. No bo czy to wygląd tworzy damę, czy jednak jej zachowanie? No ale nie, jeśli nie spełnia się tych dziwnie ostrych wymagań dotyczących wyglądu, to nie jest się wystarczająco damą, którą przecież każda kobieta powinna być.
Pani Sabina po prostu cały czas takie cienkie te brwi.
A może jej się po prostu podobają takie brwi? W czym jest problem? Serio, nie rozumiem, co to w ogóle ma do rzeczy, co to ma do bycia damą. I tu kolejny fragment.
Temat moich brwi jest dość delikatny.
A ja tak niedelikatnie podeszłam, to fakt.
A tutaj widać przecież, że ona ma jakieś kompleksy związane ze swoimi brwiami. Frustruje mnie to, bo po co to oceniać? Wydaje mi się, że jej brwi wyglądają absolutnie normalnie i nie rozumiem kompletnie, o co chodzi tej jurorce. Albo stawiają je w kompletnie nieżyciowych sytuacjach, żeby pokazać światu, jak niekompetentne są, no bo to przecież jest takie śmieszne.
Proszę się częstować.
Rozumiem, że to jest test sprawdzający, ile zapamiętały, ale w prawdziwym życiu nikt ich nie postawi przed rzędem tak samo wyglądających sztućców i nie będzie im kazał wybierać tych poprawnych. I to nie jest zrobione dla jakiejkolwiek wartości merytorycznej, tylko po to, żeby postawić te dziewczyny w stresującej sytuacji, gdzie łatwiej o pomyłkę, żeby można było je wyśmiać, bo nie wpisują się w te role, które każą im tam spełniać. A chłopcy wcale nie mają lepiej. Od dzieciństwa są stawiani przed stereotypami męskości, którym nie są w stanie sprostać i wydaje mi się, że w niektórych przypadkach to są naprawdę bardzo szkodliwe treści. Chodzi mi głównie o to już bardzo znane chłopaki nie płaczą. Wyrażanie emocji jest bardzo ludzką cechą, której nie można się pozbyć. Znaczy, w jakimś sensie można. Jeśli przez całe dzieciństwo słyszy się, że nie można płakać, że to wstyd, to potem automatycznie zdusza się to w sobie i nie pozwala się sobie nawet na jedną łzę, ale to nie znaczy, że tych emocji nie ma, one po prostu schowane w środku. Ale emocje mają to do siebie, że i tak kiedyś gdzieś znajdą ujście. Czasem się zdarza, że mężczyźni w dorosłości pozwalają sobie na płacz tylko i wyłącznie, kiedy nikt ich nie zobaczy, nawet nikt bliski. Ale to też nie jest tak do końca dobre rozwiązanie, bo gdy płaczemy, to zazwyczaj potrzebujemy kogoś obok, kogoś, kto nas wesprze, dzięki któremu poczujemy, że nie jesteśmy tak sami i po prostu kogoś, kto się nami zaopiekuje. No ale zapomniałam, przecież mężczyzną nie można się zaopiekować, to on ma być tym opiekunem, zapewniać swojej żonie i dzieciom byt, ma być taką ostoją i nie pokazywać, że jego też czasem coś boli. Co z tego, że ta przykładowa żona też jest dorosłą osobą, która może sama o siebie zadbać. Gdy takiemu mężczyźnie mówi się od dzieciństwa, że to on ma być tym przysłowiowym opiekunem, to on będzie się tak zachowywał, nie będzie pokazywał żadnych emocji, będzie je dusił w sobie, bo właśnie takie wzorce widział w dzieciństwie. I mam kolejny przykład, tym razem z mojej byłej grupy dziewięciolatków. Było tam paru chłopców, którzy śmiali się z innego chłopca, a on w pewnym momencie nic nie powiedział, zrobił się czerwony i w końcu nie wytrzymał i zaczął płakać. No to tamci tym bardziej zaczęli się śmiać, no bo jak to? Chłopak płacze jak dziewczyna, przecież to jest niesamowicie zabawne. I to są właśnie te wzorce, które wynieśli z domu albo z innego otoczenia. Może słyszeli to od kolegów, może słyszeli, jak ich tata płacze, ale tylko za zamkniętymi drzwiami łazienki, żeby nikt nie widział. I to, że będzie płakał w samotności, mimo że złe, nie jest jeszcze aż takie najgorsze. Są też mężczyźni, którzy wyrażają smutek gniewem i agresją, bo znowu takie właśnie wzorce otrzymali. Chłopcy od małego, gdy się biją, to nikt się temu nie dziwi, bo przecież chłopcy po prostu tacy są. No ale tacy są, bo tak zostali wychowani, nie urodzili się z chęcią bicia się z każdym, z kim się nie zgadzają. Jeśli takie zachowania nie będą karane w dzieciństwie, nie będą z nich wyciągane konsekwencje, to tacy chłopcy po prostu nauczą się, że to jest w porządku. Przecież zawsze tak robili i nikt nigdy nie miał z tym problemu. Jeśli nauczą się, że to, co chcą, mogą wyciągać siłą, to potem w dorosłości mogą przenieść takie zachowania na swoją partnerkę czy na swoje dzieci i skrzywdzić ich nie tylko fizycznie, ale też psychicznie. Bo przemoc fizyczna nigdy nie kończy się tylko na ciele. Zostaje też w głowie ofiary takiej przemocy i może zostawić traumę na całe życie. I to wszystko przez to, że nikt takiemu chłopcu nie powiedział, że może po prostu płakać, czy nawet mówić o swoich emocjach. Żaden człowiek nie jest idealny. Każdy z nas ma emocje i musi je w jakiś sposób wyrażać. A gdy nie mówi się o nich wprost, to znajdują one inne ujście. Tylko że wtedy czasem krzywdzi to nie tylko tą osobę, ale też jej bliskich. Przemoc rodzi przemoc, a wyrwanie się z tego cyklu jest kluczowe po to, by następne pokolenia były po prostu bliżej ze swoimi emocjami. Trzeba też zwrócić uwagę na bardzo, bardzo ważną i bardzo trudną kwestię, a mianowicie statystyki odbierania sobie życia, gdzie zdecydowanie dominują mężczyźni. Jeśli chcecie przeskoczyć ten temat, to tutaj pokazuję Wam minutę, do której macie przejść. Według raportu WHO w 2015 roku na 100 tysięcy mieszkańców Polski odebrało sobie życie 32,7 mężczyzn oraz 4,9 kobiet. To znaczy, że w naszym kraju ponad 80% osób, które popełniają samobójstwa, to mężczyźni. Gdy trzymają emocje w środku, to w końcu nie wytrzymują. Mają dosyć, chcą, żeby to wszystko się zatrzymało. Przez te stereotypy, że mężczyzna ma być zawsze silny, często nie mówi się po prostu o depresji u mężczyzn. Nie mówi się o tym, że mężczyzna też może poszukać pomocy i iść do psychologa czy do psychiatry. Facet na terapii? Przecież to wstyd. I dla mnie osobiście to jest naprawdę przerażające. Nie ma nic wstydliwego w szukaniu pomocy. Jeśli ma się problemy, jeśli czuje się, że życie nie ma sensu, to niezależnie od płci trzeba szukać pomocy, a nie ignorować problem z nadzieją, że kiedyś to po prostu przejdzie. Emocje nie są niczym strasznym, a uciekanie od nich prędzej czy później spowoduje problemy. Ale gdy zatrzymamy się na chwilę, spojrzymy na nie, spróbujemy się nad nimi zastanowić, pomyśleć, z czego wynikają, to może uda nam się wyjść z tego błędnego koła. Bo szczerze, jeśli mężczyzna jest nauczony, że ma nie płakać, a kobieta jest nauczona, że ma być grzeczna i posłuszna, to będą takie wzorce przekazywać swoim dzieciom, a one swoim i tak dalej, i tak dalej. Gdy nikt z nich nie zatrzyma się, żeby przyjrzeć się temu zjawisku, to pozostaniemy w tym błędnym kole i nic się nie zmieni. Wiem, że nie poruszyłam tutaj bardzo wielu stereotypów. Potraktowałam je trochę bardziej jako taki punkt wyjścia do dyskusji. Ale jak sami widzicie, już te, które opisałam, są bardzo szkodliwe, a pozostałe niczym się od nich nie różnią w kontekście szkody, jaką mogą wyrządzić. Nasze pokolenie i tak już jest trochę w dupie. Większość z nas została w mniejszym czy większym stopniu wychowana w tych przekonaniach. Jeśli chcemy coś zmienić, to musimy zacząć te zmiany od siebie, zwrócić uwagę na to, jak wyrażamy emocje i aktywnie starać się nie tłumić ich w sobie. A po całym życiu robienia kompletnie odwrotnie, to jest bardzo duże wyzwanie. Ale wiecie, wydaje mi się, że chyba warto się starać nie tylko dla siebie, chociaż w dużym stopniu też, ale i dla przyszłego pokolenia, które będzie z nas brać przykład. Niezależnie od tego, czy sami będziemy mieć dzieci, czy nie, gdzieś jakieś tam się w naszym życiu pojawią. Możemy być ciociami czy wujkami, nasi znajomi mogą mieć dzieci, może będziemy pracować z dziećmi, a wszystko, co będziemy przy nich robić, ma na nie jakiś wpływ. Jeśli zobaczą, że kryjemy się ze swoimi emocjami, ignorujemy je albo chowamy je w sobie, to automatycznie też tak zaczną robić. Gdy będziemy im mówić, że nie mogą płakać, bo nie wypada, albo nie mogą się denerwować, bo jak to dziewczynka zdenerwowana, to będziemy powielać ten schemat i następne pokolenie będzie popełniać dokładnie te same błędy. Wydaje mi się, że wyrażając swoje emocje w zdrowy sposób, stajemy się ogólnie szczęśliwsi, bo ukrywanie ich w sobie, tłumienie ich na dłuższą metę jest naprawdę strasznie męczące. Więc bardzo Was zachęcam do zajrzenia w swoje emocje, przypatrzenia się im i spróbowanie zrozumienia, skąd one pochodzą i dlaczego ujawniają się w taki, a nie inny sposób. Bo dziewczynki też mogą się denerwować, a chłopcy też mogą płakać. Zapraszam do dyskusji i do podzielenia się swoimi przemyśleniami na ten temat i do następnego razu.